Po co ludzie biorą te sterydy, skoro żeby efekt był trwały, to muszą być cały czas na bombie? Akurat rolka, do której się odniosłeś, dotyczy hormonalnej terapii zastępczej i to jest zupełnie co innego niż doping sportowy pod zawody. Ludzie biorą środki, w tym wypadku mowa o testosteronie, z bardzo wielu powodów. I o ile doping sportowy pod zawody w dyscyplinach takich jak chociażby kulturystyka, sporty sylwetkowe, to jest zupełnie co innego. O tyle tutaj akurat bijemy do ludzi, których, dla których organizm nie funkcjonuje tak, jak powinien funkcjonować i w jakimś stopniu gra przeciw nim. I wtedy podaje się takie hormony po to, żeby ci ludzie się po prostu czuli dobrze. Yy, I wierz mi, że nie wszystkie sytuacje da się wyprowadzić odpowiednim stylem życia i odpowiednią dietą. I sam byłem kiedyś takim gościem, e, który miał tak niski poziom testosteronu, e, mimo że performance na treningu wcale nie pokazywał tego, że taki poziom jest niski. Ja to widzę też u klientów, którzy jak na przykład badają sobie poziom testosteronu po raz pierwszy w życiu, bo większość ludzi w ogóle tego nigdy nie robi, to się czasami okazuje, że tam jest gleba totalna, a gość jakoś funkcjonuje na dniu. Więc y, pytanie, i co my robimy w takiej sytuacji? Jeżeli nasz tryb życia, regeneracja y, i to w ogóle, co my robimy na co dzień, to jest więcej niż dziewięćdziesiąt procent osób robi. No, albo możemy to zaakceptować, albo możemy coś z tym zrobić. I pytanie, czy twoim zdaniem w takiej sytuacji powinniśmy nic z tym nie robić? Bo rzeczywiście jak przestaniemy brać taki testosteron, no to poziom wróci do tego. Czy powinniśmy się pogodzić z tym i to zostawić?